I dla obrony naszych interesów spotykamy się tutaj po to, żeby zamanifestować właśnie to, co się tutaj planuje. Dorobkiem naszego życia utworzyliśmy bazę wypoczynkową, ponad 500 miejsc noclegowych w Lubieszewie i Stawnie. Zdecydowaliśmy się na ten krok z uwagi na bliskość jeziora Lubie oraz zapisy w planie zagospodarowania tereny wokół naszych wiosek jako tereny chronionego krajobrazu. Część obiektów wypoczynkowych utworzyli rdzenni mieszkańcy Lubieszewa i Stawna. Część obiektów natomiast wybudowała społeczność napływowa, angażując tutaj niejednokrotnie własne oraz pożyczone z banków duże środki finansowe, do których i ja się naliczam. W obecnej chwili otrzymujemy wielokrotne telefony od osób wypoczywających w naszych ośrodkach. Czy prawdą jest, że jest zamiar budowy potężnej farmy fotowoltaicznej? Słyszeli w radiu i obawiają się utraty obecnych walorów krajobrazowych, możliwości poruszania się po nie zagrodzonych szlaków turystycznych. Podatki, wpływy do budżetu gminy obiecywane mogą być za parę lat i nie tak duże, jak określają inwestorzy. Obecnie procedowane są ustawy określające, czy podatek będzie od powierzchni terenu farmy, czy od powierzchni zabudowy paneli fotowoltaicznych. Wtedy całkiem inaczej to wygląda. Zadajemy sobie pytanie, czy jeść małą łyżeczką w postaci podatków od istniejących obiektów wypoczynkowych, zachowując istniejący krajobraz, czy jeść wątpliwie dużą łyżeczką bez zapewnienia, czy się nie udławimy.